A ja tam chodzę w masce i mam wszystko w dupie. I właśnie sobie włożyłem maseczkę. Nawet czapeczkę sobie włożyłem do maseczki, żeby ładnie wyglądało w komplecie. Cholercia, okulary jeszcze. Tak jest. To jest rozwiązanie. No i ładujemy ochronny okular. Proszę bardzo. I niech mi powiedzą, że kurwa łamie jakiekolwiek przepisy maseczkowe. I w dupie mam wasze covidy, srowidy, inne dziadostwo. Ja w maseczce chodzę i przy takiej robocie będę wszystkich namawiał, żeby chodzili w masce. Powodzenia!